Będziemy skręcać w prawo na tym skrzyżowaniu. Witam ponownie. Rozpoczynamy trzecią część trasy egzaminacyjnej na kategorię AM. Mam na imię Zbyszek, jestem instruktorem w szkole Kursant. I na pierwszym możliwym skrzyżowaniu ponownie skręcimy w prawo. Tu bardzo ładnie upewnił się, czy nie ma pieszych. Samochody zasłaniały mu widoczność, zwolnił, wychylił się w prawo. Tutaj ten kierunkowskaz był troszeczkę za długo. Czyli tutaj powinieneś wykonać dojazd do prawej strony, bo stały tu samochody, czyli ominięcie pojazdów. I na pierwszym możliwym skrzyżowaniu w prawo. Dobrze. A tu obserwacja prawidłowa przed każdym skrzyżowaniem.
Czyli dojechaliśmy do tego samego skrzyżowania.
Tak. Tak. Tylko tym razem jedziemy prosto. Tutaj bardzo trzeba uważać, bo te samochody stoją po prawej stronie i praktycznie musimy wjechać od razu na lewy pas. Ale musimy zaobserwować, czy z przodu nie jedzie żaden pojazd. Ale dał sobie tu radę z tym problemem. A tu nawet widać, kursant jedzie. I na skrzyżowaniu skręcimy w prawo. Dobrze, tu się upewnił, czy nie ma pieszych rowerzystów.
I na skrzyżowaniu skręcimy w lewo. Tutaj też bardzo ładnie zasygnalizował, upewnił się i dojechał do osi jezdni. Też bardzo trudny wyjazd. No, trochę stracił równowagę, ale przy małej prędkości tak to czasami bywa. Dobrze, wykonał prawidłowo manewr skrętu w lewo.
Czyli pomalutku wracamy do ośrodka egzaminacyjnego.
Wracamy pomału do ośrodka egzaminacyjnego. Tu zbliżamy się do tego skrzyżowania, o którym mówiliśmy. Głównie chodzi o ten kierunkowskaz. No, część egzaminatorów wymaga włączenia kierunkowskazu. Jeżeli mówią, podają komendę w prawo, skręcamy, to należy włączyć kierunkowskaz. Jeszcze chciałbym tylko zwrócić uwagę, że mamy po drodze przystanki. Jeżeli stoi autobus, żeby nie wjeżdżać pod żadnym pozorem na zygzak, należy zatrzymać się wcześniej. Też musimy o tym pamiętać. Zbliżamy się do skrzyżowania, będziemy skręcać w lewo na tym skrzyżowaniu.
Czyli drogą z pierwszeństwem przejazdu, tak?
Tak, czyli drogą z pierwszeństwem przejazdu, ale też bym chciał zwrócić uwagę na to, że mimo że mamy drogę z pierwszeństwem przejazdu, o właśnie jak teraz, bardzo często zdarza się, że kierowcy wymuszają i bardzo trzeba być tutaj ostrożnym. Dobrze, i dalej jedziemy ulicą Gazową.